Śmieszna rzecz z Krakowa. Było, no wiadomo, jak tam z chłopakami zawsze jest, nie? Jest w chuj dziewczyn, w chuj napalonych dziewczyn. No i słuchajcie tego. Bo ja nie miałem jeszcze Instagrama, nie? Jedyny numer od dziewczyny, jaki ogarnąłem, to był od lesbijki. Taką bekę ze mieli. Jedyny numer, przez kurwa było w chuj dziewczyn. Było w chuj dziewczyn. Jedyny numer, jaki ja ogarnąłem, to przyszedł do lesbijki. I jeszcze... Szkoda gadać. Szablozębna, ale... Nie, jeszcze kiedy to było? W sobotę, jak już na takim... O, już na takim zgonie troszeczkę tam byliśmy u Veluxa. Przyszła jakaś blondyna. I ta blondyna tam strasznie tak do mnie podbijała, ale tak strasznie, strasznie, nie? A ja, wiesz, miałem dziewczynę jeszcze, no to odrzucałem ją. I ją tak mega jebałem. I w pewnym momencie taka cisza nastała. Ja mówię, a tobie oczy tak się schodzą do środka, bo masz zespół Downa, czy o co tobie chodzi? I wszyscy tak, co? Co ty mówisz? Co ty mówisz? Ja mówię, nie, wygląda, jakby miała Downa. O, śmieszna typiara. I w ogóle tam takie straszne kurwa głupoty pierdoliła, że aż mnie to zniesmaczało. A potem mi taki on Wietnamczyk wziął na warsztat i poszło.